Cześć wszystkim! W tym filmie będę starał się przejść Minecrafta, ale w skrzynkach będą poukrywane OP itemy. Ale zanim zaczniemy, zostaw łapkę w górę oraz suba, także rozsiądźcie się wygodnie, oglądajcie do końca, a ja was już zapraszam do oglądania. Dobrze, a więc w tym filmie skrzynki dają OP itemy i mamy wioskę, idziemy do niej. Ale jestem ciekaw, czy to działa tak, że jak zrobię skrzynkę i ją otworzę, to wtedy wyleci mi coś dobrego, czy ze struktur. Tylko może zbiorę drewno? Ale wydaje mi się, że to nie działa w ten sposób, że jak zrobię skrzynkę, tylko muszę ze struktur. To by zbyt OP było. Dobra, i sprawdzamy. Nie, to tak nie działa. Więc dobra, idziemy do wioski. Ja już nawet tego nie zbieram, bo tam pewnie będzie dużo skrzynek. Siema golem. I zobaczymy, czy to tak działa. Tutaj nie ma skrzynki. Dobra, i... Wow! Co jest? Power 69? Wow, dobra. To jest bardzo dobre. To jest kozackie, bym powiedział nawet. Mamy totemy, dobra. Ej, to jest zajebiste. Mamy łuk, ale nie ma strzału. O, jaki trident! Dobra, i czy tak działa, jak myślę? Tak, tak działa. Mamy fajerwerki. Idziemy do następnego domku. Tutaj jest skrzynka? Nie wiem. Tu nie ma, ale ustawię sobie spawn pointa może. Tutaj jest. Tutaj też nie ma, ale jest tam. I... Ło kurde, dobra, to jest przepotężne i... Dobra, miecz kozacki. To będzie prosty challenge. To będzie tak łatwe do wygrania. Dobra, zobaczymy, jak działa ten miecz. Chodź golem, gdzie ty jesteś? O, tu jesteś. Na dwa hity go ściągło! Przecież to znika to wszystko. Czego ja nie uderzę, to to znika, dosłownie. To jest tak potężne. Dobra, szukamy następnych skrzynek. Tu jest, tu nie ma. Musiałem poszukać jeszcze jednej wioski. Albo czegoś. Dobra, to lecimy. O, jest portal. Dobra, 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 mamy portal. I... Dobra, jest! Dobra, OP itemy. Czemu ta łopata ma sharpness? Nie rozumiem tego. Panie Minecraft. Ta motyka też ma sharpness. O, jaką my mamy kuszę. Ale dobra, lecimy jeszcze raz. Musimy sprawdzić kolejne struktury. Dobra, lecimy dalej. O, jest ten. Dżungla, dżungla. Tu może być ta taka piramida dżunglowa. O, jest kolejna wioska, co jest? A, i te dwie wioski obok portalu to był zwykły przypadek, także nie musicie nic pisać na ten temat w komentarzu. I to tyle. A, opuszczona. Ale i tak ją zbiorę. O kurde, chodź tu. Nara. Nie mam na hita wszystko. Gdzie tu jest skrzynia? Gdzie tu jest skrzynia?
Tutaj nie ma. Czy też nie ma? Gdzie są te skrzynki? Są tu w ogóle skrzynki? O, tu będzie skrzynka, tu na pewno, na 100%. No jest dobry lód w końcu. Refiki. O, wiadro z wodą, to mi się na pewno przyda. Do robienia water skillów. O, siekiera Sharpness 69. Mamy Sweetnessa. Strange'a, to się też przyda. I Fire Resistance, to się nie przyda, ale jeszcze perły, perły, perły. Perły się przydadzą mi to bardzo. Totemy. Mogę wywalić w sumie też niektóre rzeczy, bo mi się nie przydadzą. Małe buty. To też mogę wyrzucić. Dobra, uporządkowałem sobie wszystko, jak widzicie tutaj. I w sumie mogę iść spać już. No, zapowiada się nam piękny dzień. Możemy w sumie... Idziemy na smoczka, czy jeszcze nie? Może jeszcze nie teraz na smoka, pójdziemy może potem. A na razie to ja chcę jeszcze przetestować, czy jakieś jeszcze lepsze dropy niż Enchant 6.9. Co? Ja? Co jest? I ten Woodland Mansion to naprawdę był wielki fart. Trafiłem na takiego seeda, że już więcej nic nie mówię. Co? To jest tak blisko? O nie, muszę go zabić szybko. Każdego mam na hita, ale gdzie kolejny? Jeszcze ktoś chce? O nie, muszę zjeść refa. A, bo to ma Thornsy 69. Aha, dobra. Kolejny ziomek z... No gincie wy dziady. O, creeper. Nara. One jak mnie uderzają, to od razu giną. Oj, kolejne totemy są, dobra. W sumie nie przyda mi się aż tak dużo. Enderman nawet. Ile pereł? Jaki to ma looting? Dobra, tu skrzynek szukam. Jakby możecie we mnie nawalać, tak mi się nic nie stanie. Co to za zebranie szkieletów? Dobra. O, tam jest coś na górze, tam będzie pewnie skrzynka. I dobra, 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 jest okej. Okay. To mi się nic nie przyda. Przydały mi się spodnie i hełm. I w sumie tyle. Chociaż te potki mogę sobie zabrać. Tu jest jakiś kurczak kolejny. Co to są w ogóle za te? Coś jest. O, skrzynia. Skrzynka. I są buty znowu i klata. No niestety. Ja przecież mam te tridenty jeszcze. Ale dobra, nie przydadzą się. O, kolejne skrzynki. Puste? Czemu puste? Powinno coś w nich być przecież. Czy tylko w pojedynczych skrzyniach się zdarza? O, jest skrzynka. Jest, są spodnie. Idealnie. Dobra, zakładamy spodnie. No i mamy spodnie, brakuje tylko hełmu. O, aleje tu są. O kurde! Jaki fart! Co to za tajne przejścia jakieś, korytarze? No i do czego to prowadzi? Na dół, w górę, na dół, w górę. No i po co to jest? O, skrzynia. No i nie ma hełmu, znowu spodnie tylko. Wydaje mi się, że ta gra robi mi na złość. No myślę, że będę już stąd wychodził w sumie. Nie ma tu nic szczególnego. Ja wszystko już tutaj zlutowałem. Żegnam panów. Tutaj też nic nie ma szczególnego. Tutaj też. O, tu jest drzewo tylko. No dobra, to ja już będę stąd wychodził i sobie poszukam teraz Strongholda. Jak znajdę Strongholda, to się widzimy po cięciu, żeby was nie zanudzać. Już się przestraszyłem, że nie mam kilofa. O kurde, jak to kopię. Ło, lecimy.
O, jesteśmy w Strongholdzie. No i dobra, szukamy portal. O! Nic ciekawego. Biblioteka, zobaczymy, co tam jest. Co jest w skrzynce. Dalej nie ma tylko hełmu. Co jest? Ta gra robi mi na złość. Dobra, może tu będzie hełm? Czemu to jest po części zlutowane? Co jest? Ale jest kolejny stręcz, dobra, to biorę. No to szukamy portal rooma. Dobra, jak znajdę portal rooma, to się widzimy po cięciu. Dobra, może tędy, tutaj, tutaj i... O, jest, dobra, portal room. Niszczymy to i... Zero oczu. No to dobra, jesteśmy gotowi i wchodzimy. No i lecimy. Ziół. Dobra, niszczymy te głupie kryształy. Boom jeden. Boom drugi. No to polecimy sobie na litrze. O kurde, dobra. To kolejny. I kolejny. Ale jestem snajperem. Dobra. Kolejny. Oj. Smoczek. Przecież ja go tak mogę zabić nawet. Ale dobra, niszczymy kolejny. Bum. Bum. O kurde. No i ostatni. Aha, bo tak nie mogę tego... W sumie to po co ja mam te refy i to wiadro z wodą, skoro i tak nie zginę, jestem za mocny. No to dobra, pijemy jeszcze Strange'a. No i rozwalamy se smoka. Dostał. Pięknie. Bum. No i leżysz. Ale to było proste, widzowie. To było tak proste, że w tym momencie spędziłem jakieś 2 minuty. A jeszcze tak na koniec, niech jajo spadnie do Voida. Kopiemy mu dziurkę piękną. O kurde, ja zaraz spadnę do Voida. Dobra, ej, aj, kurde. A dobra, jesteśmy. No to żegnaj jajo. Spadam razem z nim. Więc to byłoby na tyle. Jeżeli się podobało, zostawcie suba i lajka. Ja was żegnam. Trzymajcie się. Pa, pa.